Elo żelo, bo dzisiaj o takim żelku jest mowa. Zac, jungler, tank, fun to play. Tutaj zrobimy mały plot twist, troszeczkę poddymimy. Zagramy sobie na top lane full A P zaczkiem. Bawimy się, let's go. E, mamy Mordekaisera w enemy. To się nie skończy dobrze. Ty, ja gościa walę na łeb. Oj, oj, oj. Oj! No i dobra, teraz lecimy z tematem. Oj, oj, oj! No i dziękuję pięknie. <laughs> S? <laughs> Robi się gorąco. Nie! Ja nie chcę do Brazylii! Nie! Kur... Oj, oj, oj! <laughs> Dziękuję! <laughs> O, robimy tak zwaną zasadzkę. Poddymienie, próba numer dwa. No i teraz już mi nie uciekniesz. Teraz już mi nie uciekniesz. Dziękuję. <laughs> Chwila, moment. Dzięki za donata, wariacie. BOOM! Dawaj, dawaj, dawaj! O nie. Nie! Ajajaj, liczyłem na jakąś fancy ucieczkę. Patera! Bum! Dobra, mam pomysł. Uwaga, będzie crazy. Zacznijmy farmić. Dla wszystkich, którzy chcą wyjść z Silvera, to jest rada. Tak róbcie. Jak to się mówi, że jak jesteś zdenerwowany, idź na spacer, odśwież swój umysł. Tak samo jest w LeagueOfLegends. Giniesz co chwilę na każdej akcji, idziesz pofarmić, tak? No niestety. E, co? Widzę, że mecz yy, się zaraz zakończy, że tak to ujmę. I po prostu nasza porażka jest yy, no, nie do uniknięcia, to ja po prostu zrobię tak. Naprawdę! K***a! G G. Dobra, próbuję kolegę przekonać. Zac. Daj mi zagrać Zakiem, proszę. <laughs> Oh my god! Dobra, jesteśmy pół godziny później. <laughs> Nie no, szkur***a! Błagam. Yes. O, co? Jonasz na topie? No dobra, free winek S. Pa! O kur... Dobra, robi robimy ponownie zasadzkę. Moja ulubiona sztuczka. Poczekajmy sobie.
Oj, oj, oj. Co on robi? <laughs> Halo? Wracaj tu! Uś! <laughs>
That's a lot of damage.
Dobranoc. <laughs> Gościu lekki stąpik tutaj przyjmuje. O, biegnę tu, mój kolego. Oj, oj, oj. No, proste, że ja jestem.
Fagata sexy.
Ha! Wybejtujmy, wybejtujmy.
Oh no.
Iś?
Boom.
O nie! Tak, stakuj się, mój Dark Sealu. Tu sobie na spoko... O, ho, ho, ho! No ale spokojnie, spokojnie. Ty, ale na Akshana to ja bardzo nie chcę zginąć. Elo? Nie no, gościu! <laughs> Nie wiem, już nie wiem, co gadam. Sorry, odkleja, że tam niby umrę od Akshana. Pff. Dobra, <laughs> jednak, jednak chyba Akshan stwierdził, że powrót na mida mu nic nie dał.
Fuck you!
Ty, pomóż mi! Błagam cię! Nie! No kurwa! Nie! Report Kane. A, już tak fajnie stakowanie Mejai wychodziło. No nic, trudno. Chciałbym bardzo poddymić i jakiegoś dive'a zrobić, ale to jest zbyt, zbyt ryzykowne, myślę. Patrzcie. I on teraz cofka. Nie, on się nie cofa. On się śmierci nie boi! <laughs> Ty.
Bye, have a great time.
O, ho, ho. Twoje życie się wydłużyło o pięć sekund.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Wrong. Nope.
No wracaj tu! No nie! Nie? Ojejku, jejku. Ej, kochanie, choć piąteczkę przybijesz. <laughs> O Jezus Maria! <laughs> Gościu jak zniknął! Ojojoj! <laughs> O Jezus Maria! Dobra, lecimy! Bum! Ojoj! <laughs> What the fuck? Co się dzieje? Ile to bije? Ty, no sędzia, nie gwizdaj jeszcze koniec, ja nie chcę. Nie, no ja się cofam. Daj mi się jeszcze poznęcać nad przeciwnikami. To znaczy, <clears throat> żeby zoptymalizować wygraną w tym meczu, yy, lepiej żebyśmy spuszowali, tak? Nie, no to jest ejsik, kochanie, no to to już jest, to już jest koniec. No i poddali. G G.